Cześć, tu Maciek Cygler z sukcesstudio.pl. Tym razem chciałbym poruszyć temat inbound marketingu i content marketingu. Co to właściwie w ogóle jest, dlaczego i dlaczego warto to stosować w swojej firmie, a właściwie czy jeden, czy drugi, czy obydwa? Jak to właściwie jest? A może zastanowimy się na początku, po co to robić? Okej, przejdźmy do części merytorycznej filmu, żeby nie tracić czasu. Zapraszam Cię do oglądania części merytorycznej. Cześć, nazywam się Maciek Cygler. Na co dzień wraz ze współpracownikami zajmuję się wspieraniem małych firm i mikroprzedsiębiorstw poprzez doradztwo oraz wdrażanie nowoczesnych rozwiązań. Specjalizuję się w sprzedaży, marketingu, uczciwym prowadzeniu biznesu oraz wykorzystaniu technologicznych rozwiązań, które ułatwiają prowadzenie działalności. Wspólnie z moim zespołem zapewniamy kompleksowe wsparcie naszym klientom. Razem z moimi współpracownikami tworzymy grupę SukcesStudio, na którą składają się SukcesStudio, konsultacje dotyczące biznesu, marketingu, sprzedaży oraz rozwiązań informatycznych, to wszystko wspomagające. Strony, które sprzedają. Tworzymy strony, które przyciągają klientów, generują sprzedaż oraz zasięgi. Strony, które są inwestycją, która ma się zwrócić, a nie tylko kosztem. Agencja kontentowa. Piszemy świetne teksty do stron, sklepów i mediów społecznościowych, opierając się na twardych danych analitycznych, przy okazji pozycjonując strony internetowe czy sklepy. YouTube dla firm. Prowadzimy kanały na YouTube, nagrywamy filmy, montujemy, zakładamy nowe kanały, porządkujemy już istniejące, wypełniamy je treściami wideo, graficznymi, jak i tekstowymi. Sukces Ads. Prowadzimy efektywne kampanie reklamowe w Google, na platformach Meta, Facebook, Instagram oraz LinkedIn, podkręcając to wszystko, co wymieniłem wcześniej. Kursy SukcesStudio. Platforma z kursami przygotowanymi przez naszą ekipę SukcesStudio. Z wykształcenia jestem informatykiem, więc w materiałach, które przygotowuję i prezentuję na tym kanale, często poruszam tematy związane z nowoczesnymi technologiami i ich praktycznym wykorzystaniem w biznesie. Jestem praktykiem, działam od wielu lat, więc tutaj chcę się dzielić wiedzą, doświadczeniem i umiejętnościami, które zdobyłem, naprawiając biznesy moich klientów.
W dzisiejszym filmie chcę pokazać Ci, czym jest inbound marketing i content marketing. Co tak naprawdę odróżnia jeden od drugiego. Teoretycznie jeden i drugi jest takim marketingiem treści, ale jest między nimi różnica, jakich treści dotyczą poszczególne wyrażenia. Więc może przejdźmy najpierw do definicji, a potem powiem Ci, jak to w praktyce wykorzystywać i do czego możesz to zastosować. Więc do dzieła. Inbound marketing, czyli tak zwany marketing przychodzący. To jest typ treści, tryb działań marketingowych, które prowadzą do tego, że przyciągasz klientów do siebie poprzez to, co masz na stronie internetowej i ewentualnie ze strony internetowej wrzucasz w social media, prawda? Więc jeżeli masz treści, które tworzone są na stronie, potem wrzucasz w social media, klienci trafiają na ten materiał, możesz to oczywiście wspomóc po drodze jeszcze reklamą, trafiają do Ciebie i w ten sposób Ty nie uganiasz się za klientami, tylko klienci szukają Ciebie. No dobra, a po co to stosować? Powiedz, Maciek, po co to stosować? No to zobaczmy bardzo prostą statystykę. Zobacz, że w tym momencie sporo osób szuka najpierw w Google. Jeżeli chodzi o sprzedaż B2B, to sporo osób szuka najpierw w Google. Czyli trafiają na strony internetowe. Więc pytanie, czy Twoja strona im tych informacji dostarcza. Jeżeli tak, super, wygrałeś, wygrałaś. A jeżeli nie, to pomyśl o tym, jak to zrobić. Oczywiście tu nie musisz myśleć samemu. Pomyśl tylko o tym, żeby się ze mną skontaktować. Mam coś takiego jak darmowe konsultacje. Porozmawiajmy. Jeżeli podczas darmowej konsultacji <laughs> przekonam Cię do płatnej konsultacji, jeszcze lepiej. No to wtedy będą wszyscy zadowoleni. Ja będę zadowolony, bo zarobiłem, a Ty nagle okaże się, że te pieniądze, które wydałeś dla mnie, zaczną Ci się stanowczo, gwałtownie pomnażać. Próbujemy? Czym jest content marketing? Marketing treści. Marketing edukujący. Czyli jeżeli klient jest na etapie poszukiwania koncepcji, no bo umówmy się, mamy cały proces zakupu, prawda? Na początku mamy problem lub wyzwanie. Problemem może być zepsuła mi się pralka, a wyzwaniem może być Chcę zrobić jakiś fajny prezent żonie, albo dostałem premię i coś chcę kupić dla żony. No to tak w wypadku osoby prywatnej, a w wypadku firmy. Problemem może być to, że spada mi ilość klientów, prawda? Na przykład coraz mniej klientów do mnie przychodzi. Może być wyzwaniem to, że chciałbym, aby moja firma rosła cały czas, więc też jakieś działania muszę podjąć. I co ciekawe, i w jednym i w drugim wypadku rozwiązaniem może być właśnie inbound marketing i content marketing, o którym właśnie mówię w tym filmie. Więc posłuchaj dalej, co można dalej z tym zrobić. Więc jeżeli chodzi o content marketing, to są treści, które edukują klienta. Czyli na przykład ja tworzę ten film, pokazując Tobie, że rozwiązaniem Twojego problemu, bo spada Ci ilość klientów, może być inbound marketing i content marketing. Albo rozwiązaniem na Twoje wyzwanie może być coś takiego jak inbound marketing i content marketing, no bo to też spowoduje, że Twoja firma będzie dalej rosła, a konkurencja już tak niekoniecznie. I teraz, jeżeli w odpowiedni sposób ułożymy te treści, przygotujemy je pod klientów, no to jesteśmy w domu. Będziesz w stanie po prostu działać lepiej niż Twoja konkurencja. To jest inwestycja w przyszłość. Bierz pod uwagę, że inbound marketing i content marketing nie są reklamą. To jest marketing, a nie bezpośrednia sprzedaż. Ale bierz też pod uwagę, że pieniądze w to zainwestowane może dopiero się zwrócą za pół roku, za rok, może za 2 lata dopiero. Zobaczysz wyraźny wzrost, ale zobaczysz. Gdzie przy sprzedaży masz praktycznie od razu zwrot. Weź pod uwagę, że zaciera się mityczna sprzedaż i marketing. Coraz częściej jedno z drugim się zaciera. Już nie wiemy, gdzie była sprzedaż, a gdzie był marketing. Bierzmy też pod uwagę to, że właśnie połączenie tego powoduje największy zysk w firmach i największy ruch w firmach. Więc warto, aby to wykorzystywać. Na koniec dzisiejszego bardzo króciutkiego filmu chcę jeszcze odpowiedzieć Ci jedną rzecz. Co tak naprawdę tworzyć? Jakie treści mam robić?
To bardzo proste. Odpowiadaj na pytania swoich klientów. Spisuj je. Zanotowuj. Ja w wielu firmach, którymi współpracuję i które chcą rzeczywiście się rozwijać, to po prostu przygotowuję im arkusze, tym osobom, które się kontaktują z klientami, żeby zapisywali, jakie pytania były zadane. Jeżeli mamy odpowiedzi na te pytania, to te odpowiedzi wrzucamy na stronę internetową. Opisujemy problem, opisujemy wyzwanie i opisujemy rozwiązanie. Że nasza firma ma takie rozwiązanie, że nasza firma może takie rozwiązanie Ci zaproponować. To jest naprawdę game changer. To naprawdę zmienia bardzo dużo. Zwróć na to uwagę i po prostu z tego skorzystaj. Jeżeli nie wiesz jak, sorry, teraz pozwolę sobie na małą reklamę. Zapraszam po prostu do skorzystania z darmowych konsultacji u mnie. 15 minut masz za free. Jeżeli omówimy Twój przypadek, Twoją wyjątkową firmę, Twoją wyjątkową sytuację i nagle dojdziesz do wniosku, że to, o czym Ci mówię, wcale nie jest takie głupie, będziemy działać dalej. A jeżeli nie, no to cóż, 15 minut Twojego czasu chyba warto poświęcić, wrzucić na tą loterię, postawić wszystko na czerwone na ruletce życia, prawda? Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że miałem okazję Ci pokazać bardzo ciekawe rzeczy i mam nadzieję, że to sporo wniesie mimo wszystko do tego, co w tym momencie robisz. Jeżeli film Ci się podobał, łapkę w górę bardzo ładnie poproszę, naciśnij przycisk subskrybuj oraz symbol dzwoneczka. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to warto, myślę, że to zrobić. Zapraszam Cię także do oglądania innych materiałów na moim kanale. Mój kanał to SukcesStudio, pisane razem. Zapraszam Cię oczywiście też na moją stronę internetową sukcesstudio.pl. Tam wszystkie poszczególne rzeczy, które omawiam, są podzielone na blisko 20 kategorii, więc możesz zapoznać się z konkretnymi treściami. Myślę, że warto, bo sporo ciekawych rzeczy, tych, co sam się nauczyłem, tych, co sam się dowiedziałem, po prostu tam zamieszczam. Korzystaj, póki jeszcze to wszystko jest i póki jeszcze mi się chce to tworzyć. Także zapraszam. Myślę, że sporo tych treści jest naprawdę hi-fi poziomu i warto się z nimi zapoznać. Dziękuję Ci bardzo za oglądanie tego filmu. Życzę Ci wszystkiego, co najlepsze. Niech Ci się wszystko układa jak najlepiej. Dziękuję Ci bardzo. Do zobaczenia. Na razie.